Dzisiaj Halloween, czyli pretekst, by coś stworzyć na Gametofit. Może listy growych horrorów nie są czymś oryginalnym, ale co z tego? Dzisiaj przedstawię wam trzy dobre, mało znane growe horrory. Nie jest to ranking, więc nie sugerujcie się kolejnością. Nothing Else. Jeśli siedzicie w temacie indyczych horrorów, możecie znać gierczynę zwaną Imskert. Nothing Else jest grą tego samego twórcy, lecz mechanika gry jest zupełnie inna. Gra zaczyna się od poszukiwań pewnej książki w celu jej przeczytania. Jej znalezienie prowadzi do ciekawych, acz nietrudnych i przyjemnych zagadek oraz ciekawych zdarzeń, prawie niezatrutych przez jumpscare. Nothing Else trwa kilkanaście minut, a dorwać je możecie za darmo. Distraint. Druga gra wcale nie jest gorsza od poprzednika, a na pewno nie mniej klimatyczna. Wrażliwy komornik odwiedza staruszkę w spodziewanym celu, co nie robi dobrze jego sumieniu. Zapoczątkowuje to podróż po kolejnych dłużnikach wypełnioną jego omamami i prostymi zagadkami logicznymi, które jednak miejscami trudność sprawić mogą. Atmosfera jest ciekawa i nie trudno w nią wsiąknąć, oczywiście w odpowiednich warunkach. Nie klasyfikowałbym tego jako zwyczajny horror, bardziej thriller, ale do tej listy się jednak nadaje. Może jako tako nie straszy, ale parę momentów może jednak nieco zaniepokoić gracza. Ciekawy rozwój sytuacji w psychice bohatera, wspaniały klimat i świetnie zrealizowane zakończenie sprawiają, że tej gry trudno było nie polecić. The Last Door, sezon pierwszy. Ostatnią grą jest genialne The Last Door, które łączy klimat wiktoriańskiej Anglii z tajemnicą, okultyzmem i poznawaniem tajemnic własnej przeszłości. Co prawda na Gametoficie znajdziecie już recenzję tytułu, lecz nie mogło go jednak zabraknąć i tutaj. Jest to point and click jak Nothing Else. Zagadki nie są przesadnie trudne jak w obu przedstawionych wcześniej grach, choć można się zaciąć, lecz w przeciwieństwie do tamtych gier, które były bardziej klimatyczne aniżeli straszne, tu naprawdę można się przestraszyć. Jumpscary są wykonane świetnie, nie ma ich wielu i nie rujnują atmosfery. Twórcy idealnie bawią się dźwiękiem i samo poznawanie fabuły wzbudza wspomniany już strach. Ach, fabuła! Obcowanie z taką fabułą to przyjemność i szkoda, że sezon pierwszy kończy się cliffhangerem. To ten. Miłego Halloween.